Ahoj, ahoj, tata czyta. Dzisiaj trzymam w ręce książki do czytania i do rysowania. Akurat ym, mam takie konkretne trzy pozycje, które wymyśliła, napisała, ym, przygotowała Joanna Białobrzeska. Wydawnictwo, jej wydawnictwo Didasko wydało. Seria książeczek Czytam i ilustruję. Dla dzieci, które rozpoczynają naukę czytania. I to są takie y, zabawne przygody. Tutaj y, do czytania, a tutaj do ilustracji. I taki mam pomysł, że może by tak z tatą poczytać i porysować, bo w tatach to takie tkwią talenty, czasami ukryte, że nawet tata o tym dobrze nie wie. A rysowanie to też jest taka jedna z form odkrywania takich niesamowitych światów, które w nas tkwią. Tak jak gdy słuchamy muzyki, gdy właśnie um, uprawiamy jakąś sztukę, malujemy, rysujemy, wycinamy, tworzymy. To coś takiego się w nas pojawia, uaktywnia, gdy czytamy książki, jesteśmy w tym świecie liter, znaczeń, kontekstów. To więc dzisiaj zachęcam do tego, żeby poszukać książki, którą można zilustrować. Czyli są już takie gotowce, że można czytać, ilustrować i być po prostu ilustratorem. Joanna Białobrzeska napisała, a ilustrację wykonał, wykonali. Może może być dwóch ilustratorów, tata i dziecko. W ogóle ciekawa zabawa jest wtedy, gdy czytamy tekst i na przykład dzielimy się, że teraz zrobimy tę ilustrację razem. Jedna osoba z tej strony, druga z tej. Zaczynamy coś rysować. Mówimy sobie, co narysujemy. Nie mówimy sobie, co narysujemy, tylko zaczynamy rysować, a potem się okazuje, że na tej ilustracji są na przykład dwie kury i dwa koty, bo w historii było o kurze i o kocie i każdy miał to samo skojarzenie. Zachęcam dzisiaj właśnie do takiego spojrzenia na książki. Czyli można wziąć książkę, która została do tego przygotowana już, a można wziąć jakąkolwiek książkę, poczytać je z, dziećmi, z, dzie z dzieckiem, z dziećmi, a potem wykonać do niej wspólne ilustracje albo zrobić książkę ilustrowaną z samymi tylko ilustracjami do tego tekstu, który przeczytaliśmy. A ja wybrałam Kotka Psotka, żeby fragment tutaj też zademonstrować, bo w ogóle też jako nauczycielka edukacji wczesnoszkolnej bardzo polecam w ogóle nie tylko do czytania z tatą, tylko w ogóle tego typu książki, które rozbudzają zainteresowanie słowem, które rozwijają umiejętność czytania, które motywują do takiego samodzielnego sięgania po książki. Był sobie kotek Psotek. Kotek miał rude futerko i białe łapki, yy, łatki na łapce. Kotek Psotek tutaj jest do narysowania. Kotek, Psotek był kotkiem Antka, Antek dostał kota od wujka Janka. Antek i kotek Psotek. No i rysujemy dalej. Z kota był wielki psotnik, kot drapał meble, zrywał firanki i rozbijał dzbanki. Dlatego Antek nazwał go kotkiem Psotkiem. Joanna Białobrzeska robi coś niezwykłego. No ale wiadomo, to jest kobieta, która od, <laughs> chciałabym powiedzieć, tysięcy lat ale tysięcy sekund po prostu jest w świecie dziecka. Jako nauczycielka edukacji wczesnoszkolnej, przedszkolnej, jako dyrektorka szkoły i przedszkola, jako mama, jako babcia. Jest osobą no, na wskroś przesiąkniętą perspektywą dziecka, ale w takim sensie, że dostrzega potencjał, który tkwi w dziecku. Czyli nigdy nie trywializuje, nigdy nie sprowadza dziecka do poziomu ty jeszcze nie umiesz, ty się dopiero nauczysz, ja cię nauczę, ja ci pokażę. Tylko zawsze pokazuje to dziecko, ty umiesz, ty potrafisz i ja tu mam dla ciebie taką propozycję, zobacz, może ci się spodoba, zobacz, mo- możesz pójść tą drogą, a możesz też pójść zupełnie inną. I tutaj jest takie y, ogromne też właśnie wyczucie y, sprawy, że proste teksty do czytania y, samodzielnie przez dzieci powinny być atrakcyjne, powinny być ciekawe, powinny być wciągające, co się będzie działo dalej. Tu jakiś rytm, melodia języka się pojawia, tu się pojawiają jakieś rymy, tu się pojawiają jakieś zaskoczenia, a wszystko jest utrzymane właśnie tak, jak należy. W prostej formie, duże litery, proste zdania do czytania, wszystko po to, żeby mieć radość, radość z tego, że się przebywa w świecie literackim. Także dzisiaj czytamy, może taką niespodziankę dla mamy, bo to już przecież niebawem, w piątek Dzień Mamy, może jakiś taki wspólny portret dla mamy, jakiś wspólny rysunek, że oto tata z dzieckiem zbierają się, zamykają się w pokoju i tam odpowiednio wykonują coś razem, razem rysują, umawiają się albo nie umawiają się. To też jest ciekawe, tak? Teraz narysujemy wspólny portret i się umówimy, co na nim będzie. Albo uwaga, nie umawiamy się, zaczynamy rysować, a potem zobaczymy, co dalej. I może w trakcie tego rysowania wyniknie to, że nagle stworzycie coś wspólnego, chociaż zaczęliście od różnych rzeczy, które Wam się kojarzą z mamą. No to czytamy, do zobaczenia.